Na co chcesz czekać? Postanowiłam wyjechać, nie biorąc pod uwagę różnych okoliczności. Zawiodłabym wiele osób, w tym Amadora. Pomógł mi. To dzięki niemu zarobiłam dużo pieniędzy. Nie chcę go krzywdzić ani się z nim kłócić. To nie potrwa długo. Muszę zagrać w nowym przedstawieniu. Potem znajdzie kogoś, kto mnie zastąpi. Zwodzisz mnie? Nie. Proszę, żebyś był cierpliwy. Nie jestem taka twarda, na jaką wyglądam, a ciąży na mnie duża odpowiedzialność. Chcę Ci ulżyć. Zaufaj mi. Ty też mi zaufaj. Wpisujesz mnie na długą listę oczekujących, a nie wiadomo, kogo z niej wybierzesz. Nie jestem znów tak wiele warta. Dla mnie tak. Dla innych niestety też. Ale to Tobie zawdzięczam najwięcej. Zawsze będę o tym pamiętać. Lecz mnie odtrącasz, bo jestem głupia. Pomóż mi. Choć powinieneś odwrócić się ode mnie, nie zostawiaj mnie. Dziś powiedzieliśmy sobie wiele przykrych rzeczy. Każde z nas miało swoje racje. Ale słowa porywa wiatr, a tu chodzi o naszego syna. Oboje będziemy o niego walczyć. Gdzie nas wyślą? Przełożona powiedziała, że mnie na prowincję do szpitala czy do szkoły? Nieważne, i tak będzie dobrze. Co ty na to, Purito? Wolałabym zostać w stolicy. Mogłabym odwiedzać mamę. Po złożeniu ślubów powinnaś zapomnieć o rodzinie i odciąć się od dotychczasowego życia. Wiem, ale. A także podporządkować się przełożonej. Zamiast tracić czas, powinniśmy pomodlić się w kaplicy i podziękować Bogu za to, że wkrótce złożymy śluby. Chodźmy. Jutro. Złożę śluby i poświęcę życie Bogu. Jeszcze tylko kilka godzin. Jutro zerwę z dotychczasowym życiem, wdzieję habit i poślubię Pana. Tomaré los hábitos y ser esposa del señor. Adriana. Purito. Mi amor. Cojaña. Myślałem, że już wyjechałeś, a jednak jestem. Skorzystam z okazji, żeby z tobą porozmawiać. Czego chcesz? Do tej pory groziłem i żądałem. Teraz przyszedłem błagać, błagać przyjaciela. Braki. Proszę, żebyś nie odbierał mi tego, co moje, co jest częścią mojego życia. Już jesteś? Cześć. Przyszłam na próbę nowego przedstawienia. Przyniosłam kostiumy z prani. Dzięki. Dobrze, że cię spotkałam, bo chciałabym z Tobą porozmawiać. To prawda, że postanowiła się zerwać z aktorstwem? Skąd się tu wziąłeś? Chciałem cię zobaczyć. Nie możesz tu być. Idź sobie. Najpierw porozmawiajmy. Nie mogę z tobą rozmawiać. Czekaj. Nie dotykaj mnie. Wysłuchaj mnie, błagam. Idź sobie. Wdrab się na mur. Nie mogę. Na dół poszło łatwo. Co innego do góry? To jak stąd wyjdziesz? Zobaczę. Ale najpierw mnie wysłuchaj. To szaleństwo. Masz rację, bo szaleję za tobą. To Amador powiedział ci, że odchodzę? Tak. Chciałam to zrobić, ale zrezygnowałam. Przynajmniej na razie. Muszę mieć czas, żeby się zastanowić. A zanim się zdecydujesz, będziesz grała? Tak. Omar przekonał mnie, żebym pojechała do haciendy i poślubiła go. Zabrałabym ze sobą dziecko i kandelarię. Syn miałby nareszcie wszystko, czego potrzebuje. Poczynając od ojca, który by go kochał. Nie wrócisz do ojca dziecka? Chyba nie. Nie chciałabym, żebyś wyjechała. Zwłaszcza, że się zaprzyjaźniłyśmy Ale nie będę się wtrącać, skoro chodzi o przyszłość dziecka. Dla mnie ono jest najważniejsze. Jeśli zależy od tego Twoje szczęście, może powinnaś wyjechać. Choć będzie mi przykro. Nie pleć. Nie płacz. Nie możesz zapomnieć o kimś, kto cię nie kocha? Kto nawet nie chce nas widzieć? To nasza jedyna córka Straciłam ją przez tchórzostwo Odnalazłam po tylu latach samotności i wyrzutów sumienia Nie chcę jej znowu stracić Umrę z żalu, jeśli Mariciuj wyjedzie, zabierając naszego wnuka Przestań. Cieszyłam się, że jest blisko nas. Bez niego umrę. Nie, tak. Umrę. O czym ty mówisz? Czy Marićuj dała ci jakąś nadzieję? Nie. Można przeboleć stratę ukochanej kobiety, ale nie dziecka. A ono jest moje. Naprawdę tak uważasz? Jestem Jego ojcem. Ojciec to słowo, które czasem określa tylko stopień pokrewieństwa. By nabrało sensu, pokrewieństwo nie wystarczy. Potrzebna jest miłość. Mam jej w nadmiarze, choć widziałeś je raz albo dwa, bo nie pozwoliliście mi więcej. no me han dejado hacerlo.